Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Yy, tak jak rozmawiałem ostatnio, tak, tak jak rozmawiałem ostatnio, yy, zdecydowałem się zagrać sobie kapłanem. Co prawda gram nim pierwszy raz, więc pewnie to będzie yy, sieczka. Yy, tym razem nie mam katuna w deku, zrobiłem sobie zwykłego deka, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taki troszeczkę oparty o leczenie.
Prosisz się o lanie.
Czas pokaże, nie?
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Hmm. Na pewno, dobra, na pewno musimy sobie to powyrzucać, bo na początek jest mi to zbędne kisiel. Eee, mamy małpkę, no kuźwa. Ta bardzo fajna karta, właśnie też troszeczkę pod nią ustawiłem, mam co prawda jedną sztukę, ale ona zmienia atak stronnika na taki sam, jak mają zdrowie, a kart, jak zapewne wiecie, tego typu to mam. Dobra.
Gotowe.
Nie wiem, czy mak ma jakieś możliwości uzdrawiania się oprócz potworów. Ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy. Eee, tu. Dobra. Eee, b, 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 b. A. Nic mi to nie dało, ale teraz y, dopiero będziemy mogli zagrać coś w tej turze. On też coś długo nie zagrywa. Ja, znaczy, może ja trochę źle robię. Ja, ja z tego, co zawsze sobie robiłem, to zawsze jakieś tam karty na te pierwsze. O, na przykład tu kapłanka, tak jak teraz mi się pojawiła, prawda? Eee, to teraz kapłankę czy wodza? Nie będzie wodz.
Gotowe.
Wrzuciłem sobie tego wodza właśnie, nie, nigdy nie wrzucałem, bo mają bardzo mało ataku, ale właśnie dzięki tej karcie, którą mam tutaj, yy, mogę zmienić atak stronnika na równy jego zdrowiu. A jednak ja to wrzucę na berserka, bo berserk ma aż siedem zdrowia i razem z tą kartą to on będzie opeścierwem. Albo mu nic karty nie dochodzą, albo nie wiem, co on robi. Jak mam być z wami szczery. Ole mi takie doszły karty, kurczę. No nic, wrzucamy jeszcze
To Stingo!
siebie. Ty sobie zaatakuj. Golimy go, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Generalnie ten kapłan, bo zawsze bardzo ciężko mi się przeciwko niemu gra. On ma dużo fajnych czarów, ja jeszcze tych czarów nie posiadam. Nie wiem, czy to są jego czary podstawowe, no bo generalnie mój kapłan jest na poziomie pierwszym jak na razie. Szczerze mówiąc, nawet jeszcze żadnej karty nie zdobyłem. No, ale zobaczymy.
Ktoś jest ranny?
O. Ach, niech będą te dwa punkty obrażeń. Nie wiem, czy dobrze robię, że je wykorzystuję, ale co mi tam. Uzdrowimy się tylko po to, żeby dostać kartę. A nie, to jest stronnika, kurwa. Skopałem. No widzicie, kolejny raz taki głupi błąd popełniłem. No ale no niestety, no za błędy trzeba płacić, prawda?
Gdybym uzdrowił małpę, to dostałbym za darmo kartę. Właśnie dlatego tak dobre moim zdaniem są te... Jak one się nazywają? Kapłanki, no. Naprawdę bardzo fajnie sobie dają radę. Szczególnie właśnie to uzdrawianie i dobieranie kart według uzdrawiania. Znaczy no głównie, bo tak to, to one szału nie robią. Ale to jest bardzo dobra umiejętność. Na, przy, na przykładzie wcześniejszych pojedynków, wśród których widzieliście... O, to też jest takie feścior, nie? Kurwa. Nie wiem kogo zagrać. No nie, zagramy ciebie. Mój berserku, sekunda Bart. A ty na razie atakuj.
Już się robi.
Yetiaka to jakoś zjemy. Jeszcze nie wiem jak, ale jakoś zjemy, nie ma się co martwić. Najwyżej zagramy sobie macki na moim berserku. Ile on tam daje? Dwa do ataku. No to nic mi to nie da. No nie, no to zagramy wewnętrzny żar i uzdrowimy go przy okazji powinienem... Ach, no, to tyle by było, jeśli chodzi o mojego berserka. Ech, no właśnie. A no właśnie. No niestety, Yetiaka nie ściągnę. No nie, no ściągnę, no. <laughs> Kurwa, jak ja to policzyłem. No, ale czegoś takiego to się raczej nie spodziewał. Ech, tylko czy mu ściągać Yeti?
Już się robi.
Ja pierdolę, zobaczymy. W ogóle fajne kombo mi wyszło. Aż jestem zdziwiony, no ale on mnie zniszczy. No, szkoda, ale szkoda było tego nie zagrać. No, zamroził mi postać. Niedobrze. Coś mi wymyśli. Ja znam tych meneli. Ale to jest kombo takie mocarne, naprawdę. Niestety gram cały czas przeciwko tej Jainie, która ma bardzo dużo tych czarów niszczących, które mnie ostro denerwują. O, się wkurwił. Niech będzie tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No musi mi ich jakoś skosić, bo jeśli mi ich nie skosi, to zginie. Kurwa. Przepraszam. No niestety, no te, ta, takie są, że tak powiem, uroki grania przeciwko magom, no. Ich zaletą jest to, że mają to zasrane zamrażanie, które naprawdę jest ostro wkurzające. O. Ale znowu ja mam te zasrane czary, które też są opór wkurzające, które mnie zawsze denerwowały i to tak mocno. Mm. Uzdrowimy, dobierzemy kartę. Bam.
Gotowe.
No i teraz pytanie, czy ma co zrobić. Jeśli nie ma, no to ma pecha. I to będzie szybka runda. No ale ma co zrobić. <laughs> No wykończy mi tą kapłankę, no.
Moje echo jest wieczne.
No to wystar- wystarczyłby jeden cios, ale zobaczymy, jak ten kapłan, znaczy jak ta Jaina, co jej wpadnie. No jeśli nic nie wpadnie, no to się podda. Jeśli, jeśli będzie grać dalej, to znaczy, że ma jeszcze szansę. No właśnie. Czyli miała jeszcze szansę. No chociaż nie ukrywajmy, no na pozycji jestem całkiem dobrej. Żeby nie było. Muszę no wrzucać tych potworków i liczyć na to, że któryś uderzy po prostu i to jest cała filozofia w tym momencie.
Gotowe.
Nic innego mnie nie uratuje. To się może wydawać dziwne, ale no ja mogę to jeszcze przegrać. Na początku właśnie jak się uczyłem, yy, czy uczyłem się, jak pierwsze gry grałem, to była taka sytuacja, że ja miałem chyba tam z dziewiętnaście życia, przeciwnik miał yy, jeden albo dwa, no i jeszcze przegrałem niestety, no.
Tak sobie myślę.
No ale bywa. Coś tu się stanie? Czy, czy, czy to tylko ten... Hmm. Heh. A no właśnie, przyzwał jakiegoś zasrańca, kurwa, który ma psem maka i co ja mam mu teraz zrobić, no. No mogę go zabić. Niestety. Źle mu się trafiło. Dobra karta mi doszła i dzięki temu wygrałem.
Całkiem fajnie. Zdobyliśmy drugi poziom. Podwaja zdrowie stronnika. O cholerka. Dobra, no nie będę tego wrzucał, następnym razem to wrzucę, żeby robić takie kombosy, jak robiłem wcześniej. W ogóle ten wewnętrzny żar jeszcze jeden bym chciał dostać. Przydałoby mi się to nawet, nie wiem, czy sobie nie wytworzę za pył, bo w międzyczasie, w przerwie między nagrywaniami wszystkie karty, których miałem więcej niż dwie, przerobiłem sobie na ten pył jednak, bo wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Mam tego tam ze sto dwadzieścia może, no to nic niesamowitego oczywiście, ale lepsze to niż nic. Łotr. To jest kolejna klasa, którą chęcią bym
Zachowaj czujność.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
wypróbował. Mam nadzieję, że będzie mi to dane. <laughs> Czy wymieniać golema? Nie, nie wymieniam. Przepraszam, nie wymieniam golema. No, nic się nie zmieniło za dużo. Niestety w, przez dwie tury raczej nic nie zagram. No ale nic nie poradzimy.
Gotowe.
A golema nie chcę wymienić, bo golem jest dobrym rozpoczęciem. Tylko niestety kosztuje trzy many. Nie trafiło mi się nic za jeden. O. Mogę się co najwyżej uzdrowić, żeby zużyć manę. No i tyle. No i teraz yy, właśnie pan Kain, czy Kain, zależy skąd jest, Kain, Kain, yy, zysk, no, nie zyskuje dużej przewagi jednak. Myślałem, że będzie jakiegoś potworka już używał, a takie coś tam tam. Yy, o, no to przyzywamy mojego
Gotowe.
golema zbożowego. Zobaczymy, co wyniknie dalej. To jest właśnie chyba po raz pierwszy gram przeciwko yy, w ogóle Łotrowi.
Witaj.
Łotr właśnie ma tą, znaczy jego umiejętność specjalna jest taka, że mm, przyzywa sobie broń do ręki, tak? O, mamy gorliwą kapłankę. No tak już mamy gorliwą kapłankę, to sobie ją przyzwiemy.
Ktoś jest ranny?
Yy, co tu jeszcze możemy? Damy stronnikowi plus dwa zdrowia. No, jakoś mi się nie trafia to. A, mi się nie trafia. Dobrze, warto to dobierać tych kart. Im więcej kart na ręku, tym lepiej. Ach, uderz. <clears throat> Moja kapłanka ma siedem zdrowia, także nie będzie jej tak łatwo wykończyć. Nie tak łatwo ją wykończyć, o, może tak. Co ty mi tu chcesz przyzwać, chłopcze?
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
No. Dobra, no to teraz.
Trzeba myśleć, kogo wstawić. Resztę chyba wstawię. No.
Już się robi.
Gotowe.
Kończyć mnie raczej nie wykończy. Później sobie wstawię ją. Albo ją sobie wstawię, przywrócę pięć. No nie, to tylko mi przywraca. No dobra. A nic, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeden mecz wygrany, także najwyżej będzie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Nie ma się co przejmować, zresztą nawet jak przegrywam, to no, przez chwilę się denerwuję, ale tylko przez chwilę. O, to jest fajny czar. Taki naprawdę fest fajny. Teraz co by można było? No chyba, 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 chyba Berserkera z Zawaszy. I na razie nie będę go... Chociaż może by mu zmienić od razu ten atak. Nie, nie będę mu jeszcze zmieniał ataku.
Już się robi.
Niech sobie chłopak myśli, że jeszcze on jest niegroźny, dopóki go nie zaatakuje. Poza tym może mi go usunąć jakimś chorym zaklęciem na szybko, a ja tego bardzo nie lubię. Będę musiał mi szareny wrzucić, bo ma prowokację. Generalnie trafiło mi się bardzo dużo kart w takim już wyższym koście. O, no i golem zbożowy. Nasz znajomy. Będzie chciał mi ją chyba wciągnąć, tak, tak, tak. Nie, jednak idzie ostro bezpośrednio we mnie. Hmm. Nie wiem, czy dobrze robi tak szczerze. To skoro chcesz iść na wymiany, to tak.
To Stingo!
Ty. Ty. Zobaczymy, co on na to.
Już się robi.
Pierwszy raz chyba tak gram, że nie próbuję czyścić pola, tylko ładuję ostro bezpośrednio. O, skurwie synek, no. Dobry jest. Nie ukrywam, że jest dobry. No to robimy tak. Ty.
Jeszcze szczypta ichoru.
Albo przeżyję, albo nie przeżyję.
Gotowe.
Co się będziemy zastanawiać? Jak to mówią, albo wóz, albo przewóz. W ogóle ten łotr ma fajne karty. Ale na razie już sobie zacząłem grać yy, tym całym, jak on tam, kapłanem. Ale granie kapłanem. Jak to mówią, nie ma się co. No i poprzednio. Chyba że ma faktycznie jakiś czar, który mnie wykończy. O, ten kutas. Ach, no miał. Trzy tam ma, tak? Kogo ja tu mogę przyzwać? No dobra, na pewno muszę ciebie przyzwać i fuzję zrobić.
Jeszcze szczypta i cho.
Na pewno ciebie muszę przyzwać. No i tyle na razie. No ale nie przyzwie tamtego zasrańca, który znowu mi zada obrażenia, bo chyba go miał na ręku. Tak coś mi się wydaje.
Moja świecunia moja!
<laughs>
Moja świecunia moja!
O, wykończy mnie. To jakoś fajnie mnie wykończy, obstawiam.
Wrota są otwarte.
Tak. Tak. No i tak.
Nowa receptura.
No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jestem gotów.
Wcale nie!
Hmm. No, podbił sobie to wrażenie.
Każdemu się zdarza.
<laughs>
Bardzo mi przyjemnie.
Dobre zagranie.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
No i niestety, no, tak jak myślałem, pokonał mnie. No ale coś zrobić. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ja tym razem przegrałem, ale następnym razem będę przygotowany. No co, to by było na tyle. Dzięki wam wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.